Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj przykład szybkiego zastosowania pokazywanych wcześniej pomidorów z domowych słoików. Oczywiście o tej porze roku można wziąć świeże. Ja pokazuję na tych dla przykładu, by wzbogacić wcześniejszy film. Mówię o tych pomidorach w tej najprostszej wersji. Pytaliście wiele razy, co z tych pomidorów można zrobić. No to najprostszy przykład z najprostszych pomidorów. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie ja bardzo serdecznie zapraszam. A teraz równie serdecznie zapraszam do filmu. Ja moje pomidory już zblendowałam. Mam tu około pięćset mililitrów pomidorów i teraz uzupełniam je wodą do trzech czwartych litra. Ok, jest siedemset pięćdziesiąt mililitrów i to wlewam do garnka i zagotowuję. Można też wziąć same pomidory bez wody. Ja miałam akurat mniejszy słoik, więc uzupełniłam wodą do pożądanej ilości. Dobra, przykrywam, niech to się gotuje. Ja w tym czasie obieram cebulę i drobno ją siekam lub blenduję. Ja posiekam blenderem, więc od razu dodam tutaj dwa trzy ząbki czosnku. Można je też po prostu przecisnąć przez praskę lub posiekać nożem. Kilkadziesiąt sekund i gotowe. Cebulę i czosnek dodaję teraz do gotujących się pomidorów i od razu doprawiam solą. Ja daję jedną trzecią łyżeczki, pieprzem taką solidną szczyptę daję oraz jedną łyżeczką ziół prowansalskich lub ulubionych ziół do dań włoskich. Całość dokładnie mieszam, doprowadzam do zagotowania, po czym przykrywam i gotuję na średnim ogniu przez dziesięć piętnaście minut, aż cebula lekko zmięknie. Po tym czasie sos blenduję lub przecieram przez sito. Dla mnie najwygodniej i najszybciej zblendować, to też to właśnie robię. Dokładnie blenduję tak, żeby sos był w miarę gładki i bez kawałków cebuli. Taki sos można też przygotować sobie wcześniej, na przykład wieczorem, a następnego dnia tylko podgrzać. Dobra, i do gorącego sosu dodaję spaghetti, jakieś dwieście gramów, surowe, nieugotowane, to jest takie prosto z paczki. Można wziąć pełnoziarniste lub zwykłe. Wkładam do gorących pomidorów i czekam, aż makaron lekko zmięknie, ten zanurzony w pomidorach, po czym uginam delikatnie, ale stanowczo, tak żeby jednak ten makaron nie pękł, i wkładam do sosu, zanurzając go całkowicie. Pomału. Ja pomagam sobie łyżką, popycham łyżką te wystające końcówki makaronu i zanurzam makaron w sosie. Mieszam i czekam, aż całkowicie w tym sosie się zanurzy. Można tu sobie ułatwić zadanie i sprofanować spaghetti, to jest połamać się na pół i te połówki nitek włożyć do sosu z dużo większą łatwością wówczas, ale nie polecam, bo wtedy makaron jest oczywiście krótszy i to już nie jest klasyczne spaghetti. Wspominam jednak o tym sposobie, bo kilka razy, gdy bardzo się spieszyłam, zdarzyło mi się tak zrobić i w zasadzie niemal nikt się nie zorientował. Okay? I często mieszając gotuję na małym ogniu, aż makaron ugotuje się al dente lub tak jak lubimy. Ma nam po prostu smakować. Trzeba mieszać, bo spaghetti lubi się przypalać gotowane w tym sosie, więc cały czas raczej jestem w pobliżu i doglądam.
Ja lubię to robić w ten sposób, że oczywiście co jakiś czas mieszam, ale gotuję przez jakieś dziesięć minut, a potem wyłączam grzanie, zawartość garnka dokładnie mieszam, przykrywam i zostawiam pod przykryciem, aż makaron dojdzie. Tak ugotowane spaghetti ma ciekawy smak, sos jest naturalnie zagęszczony od makaronu i danie smakuje naprawdę wybornie. Według moich dzieci to obecnie najlepszy makaron z sosem pomidorowym, no ale im często zmienia się smak, więc za kilka miesięcy sądzę, że powiedzą pewnie, że najlepszy jest inny. Nam jednak także bardzo smakuje, więc z przekonaniem polecam ten sposób. Pamiętajcie tylko, że podczas gotowania makaron trzeba często mieszać. No i gotowe. Na koniec przekładam na talerze, posypuję tartym serem, na przykład parmezanem czy grana padano. Te smakują nam tutaj najbardziej. Można dodać też ulubione zioła, świeże lub suszone i danie gotowe. Mam nadzieję, że sposób i Wam się spodoba. No dobra, ja już kończę i życzę Wam smacznego, bo my siadamy do stołu. Pachnie to obłędnie, a siadamy do stołu, póki makaron gorący. Smacznego!
Pyszne.